Dyrektorze, wszyscy dostojni goście, a przede wszystkim uczestnicy dzisiejszej spartakiady. Pragnę serdecznie wszystkich pozdrowić w imieniu prezesa Łukasza Szeligi, prezesa Polskiego Komitetu Paralimpijskiego. Gratuluję nadania sztandaru, a przede wszystkim bardzo się cieszę, że spotykamy się w bardzo sportowym miejscu i przed nami sportowe emocje.
Współorganizatorów spartakiady, pana profesora Bartosza Molika oraz panią profesor Natalię Morgulec-Adamowicz, dziekan Wydziału Rehabilitacji Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie.
Szanowni Państwo, ja tym razem nie mam listu. Ja list przekazałem i odczytałem 1 kwietnia, kiedy było rozpoczęcie stulecia. Ja się bardzo cieszę, że taka jednostka jak Helenów organizuje tak długie obchody i mam nadzieję, że to nie jest ostatnie spotkanie.
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że ta nasza współpraca nabrała charakter konkretnych działań. Przepraszam za mój strój, ale przywiozłam tutaj grupę 100 studentów, grupę 10 pracowników Wydziału Rehabilitacji i jesteśmy gotowi do działania. Życzymy wszystkim fantastycznych emocji sportowych.
Pozwólcie, że pierwszą spartakiadę osób z niepełnosprawnościami w roku obchodów stulecia Helenowa ogłaszam za otwartą. Dziękuję.
Zapraszam do kibicowania.
Running in the shadows, heading to
W kategorii 4 startowe 22, 23 i 24.
Ruszamy. Zbliżamy się do połowy dystansu. Teraz można będzie przyspieszać.
Dalej poszło.
Mocno, oddychamy i mocno. Zostało nam 70 metrów.
Uwaga, uwaga, czy Oliver Trójki 23 i 24 oraz również o godzinie 11 rzut psów.
Odepnij się nogami. Uwaga. Na miejsca. Gotów.
Szanowni Państwo, ponawiam prośbę o opuszczenie bieżni. 7, 8. Numery startowe 22, 23 i 24. Zapraszamy do dopingu. Brawo! Biegnij, biegnij! Gazu!
Prosimy numery 16, 17 i 18 o zgłoszenie się na rozgrzewkę.
Kacper Kotowski, Jakub Sędziowa.
Gotowi? Gotowi? Start! Maciek, Maciek, Maciek. Brawo, Maciek.